Cześć, jestem Mayo Kucharski, a to mój vlog. Jestem reżyserem, scenarzystą i montażystą w firmie MOVA Film. I jestem na 100% przekonany, że widzieliście którąś z naszych produkcji w internecie bądź w telewizji. Jeżeli fascynuje Was praca na planie zdjęciowym, to świetnie trafiliście. Ten kanał będzie mówił głównie o tym. Co 2 tygodnie w niedzielę zabiorę Was na plan zdjęciowy i pokażę krok po kroku, jak powstają nasze produkcje. Odpowiem też na wszystkie pytania moich widzów, a autorzy najlepszych pytań dostaną ode mnie koszulki MOVA Film. Co jakiś czas pogadamy też o teorii związanej z planami filmowymi. Opowiem Wam o ciekawostkach, wyjaśnię trudne terminy i pokażę, jak w tym wszystkim się odnaleźć. Dodatkowo co 2 tygodnie w piątek opowiem Wam o moich ulubionych filmach i pokażę te, które zdecydowanie warto jest obejrzeć. Koniecznie już teraz sprawdźcie całą zawartość, zostawcie łapy w górę pod ulubionymi filmami, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwonek, żeby nie przegapić żadnej premierowej produkcji. Wszelkie daty premier i ważne informacje znajdziecie na górnej belce mojego kanału YouTube. Koniecznie tam zajrzyjcie. A na co dzień widzimy się na Facebooku i Instagramie Mowy Film oraz na Instagramie i Facebooku moim własnym. Do zobaczenia! Tada! Tak to się robi. Tak to się robi. Nic tylko suby zbierać. Dobrze to było. Dobre.